Hej, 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 z tej strony Melissa i zapraszam Was na kolejny odcinek 100 Dzieci Challenge. Jak widzicie, mamy tylko czwórkę dzieci w rodzinie. Naprawdę, to jest hit i od samego początku tego challenge'u z Carmen, wow, po prostu nie było takiej liczby. Nie było. No tylko na początku, zanim się dorobiliśmy tej piątki dzieci, no ale ja jestem w szoku i aż się boję, co ona ma w tym brzuchu. Jak teraz nam dowali bliźniaki, wampiry, to wow, ale to już niedługo, bo trzeci trymestr za 6 godzin. Gdyż jeden dzień chyba przegrałam poza tą rodziną. Oczywiście miałam wszystko zablokowane, nikt się tutaj nie postarzył ani nic. Oni byli zamrożeni. I tam pomagałam trochę Jamesowi, naszemu wampirowi z poprzedniego odcinka, żeby był właśnie był chroniony przed słońcem.
Moy.
No i jeszcze mi się nie udało.
Robble Nursery.
Teraz mi się uda pewnie po tym odcinku, ale po prostu nie chciałam za dużo dni tutaj dogrywać, bo jak widzicie, jest już piątek.
Cleva Zarp.
I Ofelia, jeśli dzisiaj nie będzie miała szóstki, o, no nie wiem, czy będzie ją miała, no to będzie tym dzieckiem jeszcze przez cały weekend, no ale to nic.
Grasha.
Mamy dużo miejsca w rodzinie. Carmen. Carmen po prostu się tak dobrze czuje, przez to, że mnie tutaj nie było. W ogóle ja poszłam Jamesem na parcelę publiczną, do klubu jakiegoś. I Carmen tam była i tańczyła. I weszłam tu do rodziny, a ona po prostu ma wszystko wymaksowane. No okej, okej. Dobrze się bawiła dziewczyna. Ciekawe, z kim zostawiła dzieciaki, jak tutaj nikogo nie było, no ale dobra. I trochę nabroiłam. Ja wiem, ja wiem, będziecie znowu na mnie krzyczeć, ale no ja próbuję, cały czas próbuję, żeby ten mały biznes jakoś funkcjonował i po prostu zmieniłam naszą Karmi Cafe na Karmi Time. <laughs> Ja nie wiem. I po prostu mamy tutaj takie zajęcia jak tańcz, pływaj, gry barowe, gry stołowe. No, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam ustawione, że biletomat będzie pobierał po prostu fundusze, pieniądze, simoleony od naszych klientów co godzinę. I tak długo, jak tutaj będą siedzieć, a czasami lubią bardzo długo, tak będziemy dostawać simoleony od nich co godzinę. Ja nie wiem, czy to wyjdzie, ale pomyślałam, że nasze dzieciaki będą z tego korzystać, będziemy mogli tutaj robić może jakieś imprezy, że na przykład, nie wiem, tutaj bym te szachy wywaliła tutaj za okno i tutaj barek postawiła. Nie wiem, co to w planach jest na przyszłość. Ale dobra, jest w sumie pierwsza. Taki bar, taki klub, nie wiem nawet, jak to nazwać. Klub to chyba w sumie można. No takie miejsce spotkań. Otwórzmy to. I zobaczmy, jak to będzie funkcjonować. Czy klienci będą faktycznie korzystać z tych wszystkich rzeczy, z tych gier. No powiem wam, że ja to bym sobie z chęcią tutaj usiadła, tutaj ktoś by grał w rzutki, ktoś w karty. Fajnie. I mam nadzieję, że to faktycznie będzie bezobsługowe, że Carmen nie będzie musiała w ogóle tam schodzić.
Boo.
Ojejku!
O Felcia, ona sama od siebie to zrobiła. W ogóle ja ją położyłam spać. Ona mi wstała i zaczęła dodatkowe zaliczenie robić, żeby mieć tą szóstkę. Ja wiem, że ona ma tam negatywną cechę, ona jest kleptomanką. No ale mam nadzieję, że wyrośnie na dobrego sima. Carmen stoi, nawołuje gości, że nowy klub otwarty, już można tam iść. Tutaj widać stąd, tam jest chyba ping-pong. Tam widać jakieś stoliki do gry. No, wygląda to fajnie. Muszę jeszcze jakieś tutaj światełka przy płotku postawić, bo jak widzicie, ciemno, w ciemności stoją nasi goście. Dobra, myślę, że w ten sposób będzie okej, ale oni narzekają w ogóle, nie wchodzą, nie próbują. Halo, idźcie zobaczyć, jak tam wygląda. I ja tutaj zostawiłam to, tylko ja nie mam pojęcia, czy oni będą tu kupować. Chyba nie, bo nie mam ustawione tam w zajęciach tego małego biznesu, żeby kupować właśnie coś z regałów. Więc no nie dorabiam na razie żadnych babeczek ani nic. No ale no zobaczymy. Może usunę po prostu jakieś zajęcie i będziemy i tak, i tak sprzedawać. No ale dobra, zobaczymy. Na razie fajnie było, jakby to było całkowicie bezobsługowe. Przyszedł do nas jakiś Mirosław 100 dzieci i ja <laughs> widzę ten nos. Nos jest totalnie Aleny. No po swojej babci dostał, ale czyj ty jesteś? Sonia. Ojejka. I on jest młodym dorosłym. I on już ma dziecko. Ja cię kręcę. No po prostu nasza rodzina się mega, mega mocno już rozkręciła i jest nas mnóstwo. O kurcze! Rozkręcają się! Zobaczcie, przyszło parę simów układać puzzle. Ej, mega! I to całkiem ładne są te puzzle. Kurcze! I jak na razie otwarte jest już 11 godzin, a Carmen ani raz nie musiała tutaj zejść. Więc jest bezobsługowe. Mi to odpowiada. Tylko jeszcze nikt nie wszedł do basenu. Czy tu się nie da wejść, czy co? Carmen, ty... Zrób test, czy tu się da w ogóle wejść. No da się. Może po prostu nie mają ochoty na razie pływać. Albo musiałabym tutaj jakieś jeszcze szafki dostawić, żeby mogli się przebrać. Ma to sens. Ale to przynajmniej nie teraz. Pierwszy raz otwarcie to mogą być jakieś niedopatrzenia. I Carmen znowu ma swój basen, tym razem kryty, więc zimą też może pływać. Dla ciężarnej idealnie. A właśnie, my mamy teraz w sumie zimę. No to No, ja bym przyszła tym bardziej do takiego miejsca. No tylko trzeba było jakąś przebieralnię, żeby dało się pływać i nie być potem całym mokrym i nie chodzić tak jak ta pani w rękawiczkach, butach zimowych i bez ubrania. <laughs> Panie Castielu, kiedy pan ma urodziny? Jeszcze jeden dzień, czyli jutro. Ojej. Nie. Nie, Alena, jak możesz? Hej, Carmen, pragnę ci powiedzieć, że Oborian i ja nie cierpimy się. No nie znoszę go. Co? Babcia nie znosi swojego pierwszego wnuka? Znaczy, no nie, pewnie nie pierwszego, ale pierwszego od nas? Co? W ogóle jak możesz? Ja nie mogę nic jej powiedzieć, tylko mogę powiedzieć ok, ale nie, Alena, to nie jest ok. <laughs> I Ofelia ma szóstkę, dobra, chociaż Ofelia nam poprawia humor, ale no jak tak można? <laughs> Ofelia! Ona tutaj naszych klientów zagania do w sumie grania, chciałam powiedzieć do roboty, ale bawią się z nią. Fajnie. Tylko szkoda, że ten pan nie ma spodni, ale okej. Czy Carmen może wysłać jakiegoś SMS-a do Aleny? O, mogę, wyślij SMS-a. Ja nie chciałabym, żeby to był jakiś złośliwy SMS, ale no wyślij normalnego. Powiedzmy, że ona tutaj pisze, że takie coś nie powinno mieć miejsca i ty się, babcia, zastanów, co ty w ogóle o swoim wnuku opowiadasz. Nie, nie, nie. Ofelia, mam nadzieję, że tym razem dobra cecha jej się wylosuje. I uwaga, moi drodzy, Ofelia będzie raz, dwa, trzy. Nietolerująca laktozy. Dobra, zostawię to bez komentarza. I co ja mam jej teraz dać? A może dajmy kreatywność? Nie, no ona nie jest kreatywna. A niech ma sportowe. Niech lubi biegać. Jak jest kleptomanką, to musi umieć szybko <laughs> biegać. Oj, ojej, ojej. Po kim ty masz ten nos? Chyba po tacie. Dobra, ja lecę od razu do kasa ją przebrać, bo ten strój absolutnie nie oddaje jej cech charakteru. A więc tak teraz wygląda nasza Ofelia. Dałam jej paski, bo stwierdziłam, że skoro jest kleptomanką, no to taki mały złodziejaszek i te paski tak do niej pasują. I te białe włosy, no jest śliczna, tylko ma chyba nos po tacie. A tak poza tym to wygląda jak Carmen. Kurczę, i dzięki temu, że Carmen nie musi kompletnie nic się zajmować tym biznesem, tam się pieniądze zarabiają same, ona ma czas, żeby wykąpać w spokoju swoje dziecko, żeby sobie zjeść, wyspać się. Mówię to teraz, bo <laughs> ma tylko jedno dziecko do opieki, bo toddlery to praktycznie same się sobą zajmą.
No więc ja się cieszę. Po prostu ten moment jest wspaniały. Jak na razie z moich obserwacji wynika, że uwielbiają Simowie ten stolik do puzli. O, widzicie, do grania w nie obudź lamy. A w ogóle nie korzystają z dmuchawy. Więc ja chyba wymienię to i kupię drugi stolik. Bo dmuchawa jest chyba droga, stolik chyba nie jest drogi. I skoro im się aż tak podoba, no to kurczę. Ale jeszcze zobaczymy, jaki będzie dochód podliczony ten z, myślę, że 20 godzin. To jeszcze 2 godzinki przetrzymamy i zamkniemy. Bo to, że nam fundusze wzrosły teraz, to na to nie patrzcie, bo no, sprzedawaliśmy roślinki. A więc 20 godzin. Średnia liczba godzin 4. A, że średnio 4 godziny u nas byli klienci. Okej. Sprzedaż detaliczna, czyli chyba kupują jednak nadal te babeczki i tak dalej. O, dobrze wiedzieć. No nie powiem, żeby to był jakiś super, super zarobek. A, nie była super zarobek, bardzo po polsku. Że to nie był jakiś super zarobek. Więc chyba ustawię teraz, że nie płacą za godzinę, tylko za sam wstęp. No kurczę, ta dmuchawa kosztowała 1000. Wow, 2000, dobra. A stolik kosztuje tylko 300, z krzesłami 500, no więc <laughs> o czym my tu rozmawiamy? Co tu robi babcia Mróz? My mamy dzisiaj jakieś święto, które mi się nie wyświetliło? Nie. Klemens, twoi bliźniacy się wyprowadzili. Właśnie. Niedawno, w sumie przed chwilą. Czego ty tu szukasz? Świętuj urodziny Sima o imieniu Iwan. Iwan, jakie ty masz umiejętności? Nie jest źle. Myślenie tylko na czwórkę bym podciągnęła, a tak, to jest całkiem spoko. Może nam się przez ten cały dzień jeszcze uda wbić w sumie wszystko na piątkę? Nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Ej, ale skoro Iwan, to Castiel też. Tak, Castiel dzisiaj będzie toddlerem. <laughs> Zaczął się poród. W tym momencie, jak ona tutaj stoi i rozgłasza, zaprasza do swojej firmy.
One, Barbahoy, Shusha. Wapinow.
No dobra. Ofelcia już nie jest śpiąca, możesz wstać i zająć się dzieciaczkami, które jeszcze u nas są w domku, bo zaraz dojdzie kolejny bąbelek. Tak więc trzymajcie kciuki, żeby był tylko jeden, bo dwóch wampirów, ja nie wiem, czy ja bym ogarnęła. I lecimy do szpitala. Mega szybkie przypomnienie, kto jest tatusiem. Jest to wampir, więc może być ciekawie. Luna? Luna, co ty tu robisz? Luna właśnie... Dlaczego ona była w szpitalu?
Luna się dopiero od nas wyprowadziła, więc w ciąży raczej nie jest. Nie, nie jest, więc pewnie była z jakąś chorobą.
Wanna fish.
Ciekawe. Carmen, dlaczego ty na ulicy zagadujesz do twojego doktora? Czy ty chcesz, żeby on był kolejnym tatusiem? Ale on wygląda jak typowy NPC. Czy ja chcę, żeby tak wyglądało moje dziecko? No nie wiem, chyba nie. Chociaż wszystkie i tak są praktycznie kopią Carmen, to czy to istotne, jak on wygląda? I tak pewnie geny Carmen przejmie. <gasps> Dlatego Luna tu była! Ojejku, Luna jest pielęgniarką, no tak! Przecież ja ją dałam w zawodzie lekarz i ona... Nie spodziewałam się. Naprawdę się nie spodziewałam, że ją tutaj będziemy mogli spotykać, ale fajnie.
Gedna.
<laughs> One coś o tatuażach teraz rozmawiają.
Ha. Iwona Barpasa Kapo.
Ale Carmen, ty masz coś do roboty chyba, co? Bo chyba ci się nie spieszy.
Anna Diola. Flipam.
Oho, chyba właśnie w tym momencie idzie. Ale fajnie, że tu jesteś, Luna. Dobrze cię widzieć.
Habla.
Okej, naprawdę, ona się musiała jakoś zaciąć.
Vush Dunza Luna. From.
Wypuszcza lampion. I cały czas stoi i gada z Luną. Carmen, ty nie masz w planach urodzić, czy o co chodzi? Dobra, Carmen, idź do domu, tak będzie szybciej. Nie wiem, co się stało. Może MC Command Center muszę zaktualizować. No, ale czeka nas poród domowy. Ciekawe, co tam jest w tym brzuchu, że nie chce się urodzić w szpitalu. No kurczę, pierwszy poród w tym domu. I to będzie 18. dziecko. Okej. To chłopiec! Dobra, 18. I lecę zobaczyć w komentarzu, jakie daliście propozycje imion. Jestem pod najnowszym odcinkiem i nagrywam ten odcinek zaraz w sumie jak wyszedł poprzedni tydzień temu, bo po prostu muszę. Dlatego wasze komentarze są całkowicie na świeżo. I od Nikow mamy taką propozycję imion dla chłopców jak Diablo, Łucjan i Felix. Felix mi się mega podoba i chyba nie mamy żadnego dziecka z takim imieniem. Felix 18, dziękuję bardzo za propozycję imion. Co? Co? <laughs> Bliźniaki. Dobra, byle nie trojaczki, ale chyba nie mieliśmy tyle miejsca w rodzinie wtedy, w tamtym momencie. Nie, teraz, żeby to nie były wampiry, albo żeby chociaż jedno z nich nie było wampirem. Dziewczynka. Lecimy znowu w komentarze. O nie! I od Vivid mamy dla dziewczynek propozycje tak jak Rosa, Sara i Kristina. Felix i Rosa. No tak pasują mi do siebie, więc niech będzie Felix i Rosa. I Rosa 19. Ojejka, gotowe. I polecą wampirki z obydwu kołysek. Oby nie, oby nie, oby nie. O nie. Od Rosy poleciały te nietoperki, ale od Feliksa... Och.
Chyba też, ale... <gasps> O, jakie on ma oczy! Jakie hipnotyzujące, wow! A Rosa poszła od razu spać, żeby nie pokazać swoich oczu. Ale ja cię kręcę, kosmiczne dziecko. Tak więc Carmen na ten moment ma 19 dzieci. A Lena miała 34, bo ta ostatnia dwójka się nie liczy. Więc na ten moment mamy 53 dzieci już w tym challenge'u, czyli połowa za nami. I właściwie mamy jeszcze jedno miejsce w rodzinie. W takim razie, Carmen, ty możesz tutaj wyszukiwać kolejnego kandydata. Może nie ducha, bo z duchem się chyba nie da. A właśnie, jeszcze a propos, bo pisała mi jedna właśnie widzka w komentarzach. Ja zapomniałam całkowicie, wyleciało mi z głowy o ten obraz. I tak już wisi i nie wisił Aleny w pokoju ani w salonie, no bo nie byłoby go widać. A to jest miejsce, które widać praktycznie cały czas, więc wisi sobie o tu. Taki obraz naszej rodziny. I jeszcze się nie zaktualizował. Losowa poza. O, teraz jest okej. I są Felix i Rosa. Rosa się obudziła i o nie! Ona też ma te oczy! Czyli obydwoje są wampirkami, bo mają oczy po tacie. O nie, wampirze oczy! Ale te oczy są piękne, no dobra. Ja jeszcze nie wiem, na co ja się pisałam, jak to będzie ciężkie. O, Gustaw nas odwiedził, przyszedł powiedzieć, jakie postępy pewnie zrobił James. I się cieszy, więc chyba jest dobrze. Na godzinę 18 stan Iwana umiejętności wygląda tak, że ma prawie wszystko na piątkę, oprócz myślenia. Myślenie myślę, że pociągnie do czwórki i będziemy go postarzać, ale najpierw Kastiel. Mamuśka dokończy gotować to, co akurat gotuje i będziemy wyciągać tort. Uuu, mamy kolejne gwiazdki w naszej firmie. Dobra, kolejne punkty bonusowe. Wzrost popularności, o tak. Siostra przyniosła małego Iwanka, ojej. I Iwan będzie raz, dwa i trzy, miłośnik zwierząt, ojej, fajnie. To mu damy, nie wiem, motoryczne, umysłowe, a niech ma motoryczne. I Iwan wygląda w ten sposób, więc zaraz będę leciała do kasy go przebrać, bo wygląda strasznie. Czas na małego Kastiela, który ma czerwone oczy, przypominam. <laughs> Pedro. <laughs> Kastiel, raz, dwa, trzy, o nie, prawie był niezależny, ale dobra, jest rezolutny. I ubrał takie słodkie okularki na te swoje czerwone oczka. Carmen, ale ty w sumie masz znajomych jednego sima, z którym ty jeszcze nie masz dzieci. I nie widzę go tutaj? Jakim cudem? Okej, przeszukałam cały świat simowy i ten sim nie istnieje. Przestał istnieć.
No nic, to w takim razie pokażę wam, jak wyglądają teraz nasi chłopcy. To jest Iwan. No ma on coś, chyba oczy są po tacie. Zobaczymy, jak podrośnie. A tak wygląda Kastiel. No jest słodziaczek, ale widać po brodzie, że tutaj będzie jakiś nietypowy kształt twarzy. Naprawdę nie mogę się doczekać zobaczyć, jak podrośnie. I to by było na tyle, moi drodzy. W następnym odcinku będziemy szukać kolejnego tatusia. I będziemy oczywiście dalej próbować, żeby ten biznes był jeszcze lepszy. Pamiętaj, żeby zostawić łapeczkę w górę, jeśli podobał wam się ten film, suba na tym kanale, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nic nie przegapić. No nic, to cześć!